Rolnicy już niedługo wjadą w pole i warto, aby zrobili to sprawnymi maszynami.
Oto kilka rzeczy, które warto sprawdzić przed sezonem.
Partnerem kanału jest sklep Rolnik Kupuje. Części, ubrania i gadżety dla rolników.
Przygotowując się do sezonu, podstawową rzeczą jest sprawdzenie kodów błędów, które mamy w ciągniku. Możemy zrobić to w następujący sposób. Wchodzimy do menu, klikamy System, Centrum Diagnostyki oraz kody błędów. W przypadku, kiedy znajdziemy e, kody błędów zapisane w pamięci sterowników, należy zwrócić na ich uwagę. W marce John Deere wyróżniamy trzy kody błędów. Jest to kod informacyjny, ostrzegawczy oraz błąd krytyczny. W zależności od błędu i o informacji, która jest w nim zawarta, klient może sam rozwiązać problem z ciągnikiem lub musi skontaktować się z autoryzowanym serwisem marki John Deere.
Przygotowując się do sezonu, warto sprawdzić e, trójpunktowy układ zawieszenia, czy nie posiada jakichkolwiek luzów. Tutaj na sworzniach, jak i tutaj na sworzniu siłownika. Tutaj w ciągniku posiadamy układ e, typu H C S, czyli hydrauliczną, hydraulicznie amortyzowaną kabinę. Warto sprawdzić tutaj połączenia gumowe, które usztywniają nam całą kabinę, żeby nam nie kołysała na boki, jak i również poprawność e, działania samej amortyzacji, czyli siłowników, czy nie występują jakiekolwiek wycieki.
Bardzo ważnym aspektem, który należy sprawdzić przed sezonem, są wszelakie wycieki na silniku. Należy sprawdzić wszystkie punkty połączenia układu chłodzenia, układu dolotowego, układu paliwowego oraz układu smarowania silnika olejem. Bardzo ważnym aspektem przed rozpoczęciem sezonu jest sprawdzenie wszystkich płynów eksploatacyjnych, dokładnie ich stanu, takich jak poziom oleju silnikowego, czy też poziom płynu.
Przed sezonem należy sprawdzić również wszystkie światła oraz kierunkowskazy.
Kolejnym bardzo ważnym aspektem do sprawdzenia przed sezonem są luzy na trójpunktowym układzie zawieszenia z przodu, jeśli oczywiście ciągnik taki posiada. Bardzo istotna jest również przednia oś, czyli w przypadku tego ciągnika mamy do czynienia z osią T L S. Sprawdzamy sobie wycieki na siłowniku, jego zawieszenie, sprawdzamy luzy na drążkach kierowniczych oraz możemy sprawdzić poprzez jazdę testową, jak mocno pracuje nam oś. Jeśli by nie pracowała, najprawdopodobniej mamy uszkodzone hydroakumulatory osi przedniej.
Warto przed sezonem też sprawdzić same akumulatory ciągnika, jak i klemy, czy nie są zaśniedziałe, jak i izolację samych przewodów.
Warto też przed sezonem sprawdzić ciśnienie, e, jakie jest w oponach. Wszystko znajdziemy w instrukcji obsługi ciągnika. Warto też podczas dłuższego postoju ciągnika odpalić go i przejechać tam kilkaset metrów dla zwiększenia żywotności opon. Warto też przed sezonem zadbać o układ klimatyzacji, sprawdzić, czy działa on poprawnie. Jeśli są jakieś zastrzeżenia, zapraszamy do nas do serwisu. Dajcie znać, jak idą Wam przygotowania do sezonu.
Jeśli macie jakiekolwiek zastrzeżenia do swoich maszyn, zapraszamy do nas na serwis.